Alleluja, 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 alleluja. Przyjmijcie Słowo Boże nie jako słowo ludzkie, ale jak jest naprawdę, jako Słowo Boga. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. W mieście Kafarnaum Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się Jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boży. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął go targać i z, głos, z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli, także jeden drugiego pytał, co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą. Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie, po całej okolicznej krainie galilejskiej. Oto słowo Pańskie. Kochani, miałem dziś po raz pierwszy w tym roku wykład z mariologii dla sióstr zakonnych w naszej diecezji i rozmawialiśmy na naszych wykładach, kontynuujemy nasze rozważania nauki Kościoła na temat Matki Bożej. I powiedzieliśmy sobie w pewnym momencie, że wszystko, cokolwiek mówimy w Kościele, w nauce, w mariologii, czyli nauce o Maryi, o Matce Bożej, mówimy i wiemy ze względu na Pana Jezusa.
I jako bardzo dobry przykład posłużył mi dogmat, czyli oficjalna nauka Kościoła o Maryi Matce. Maryi Matce. Maryja jest Matką Bożą. Najważniejszy tytuł Matki Bożej. Drugi, równie ważny i zaraz następujący po nim, Maryja jest zawsze dziewicą. I to, że jest matką, i to, że jest dziewicą, mówimy ze względu na Pana Jezusa, ponieważ jest matką Syna Bożego i w swojej dziewiczej naturze oddana całkowicie Panu Bogu. Ale nie myślcie, że pomyliłem dni, że dzisiaj jest Szkoła Maryi. Nie, Szkoła Maryi będzie jutro. Natomiast jest to taki wstęp, który służy mi teraz w kazaniu, żebyśmy dobrze pochylili się nad dzisiejszym słowem, które ma bardzo ważne przesłanie i wielką moc. Otóż Maryja jako Matka Boża jest matką Pana Jezusa, który jest i Bogiem, i człowiekiem. To jest bardzo ważna prawda naszej wiary. Prawda, którą Kościół wyznaje w sposób uroczysty i która jest niezwykle ważnym kamieniem całej nauki Kościoła. Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Ale nie ma dwóch Jezusów, Jezus Bóg i Jezus człowiek, tylko jest jeden i ten sam Pan Jezus, który ma ludzką i boską naturę. I Pismo Święte ukazuje nam Pana Jezusa w naturze ludzkiej bardzo klarownie. Co to znaczy? Pismo Święte, Ewangelie ukazują nam wiele sytuacji, gdzie Pan Jezus jest taki bardzo ludzki. Zachowuje się jak każdy z nas. Jest taki, jest takim człowiekiem. To jest bardzo ważne, żebyśmy w naszym patrzeniu na Pana Jezusa Go nie odczłowieczyli. To nie jest jakaś istota pozaziemska, bo uwaga, może nas to zdziwi, ale Pan Jezus jak nie jadł, był głodny, o czym wiemy po czterdziestu dniach na pustyni, odczuł głód. Jak długo nie pił, był spragniony, o czym wiemy, kiedy przychodzi do kobiety do studni i mówi: daj mi pić. Kiedy był zdenerwowany na ludzi, wziął rzemyki i powywalał to wszystko ze świątyni. Kiedy był smutny, płakał, a kiedy był radosny, cieszył się. Widzimy, że kiedy utracił swojego bardzo dobrego przyjaciela, Łazarza, poszedł do jego grobu i zapłakał nad jego śmiercią.
A więc Pan Jezus jest w tych swoich reakcjach bardzo ludzki. Jest prawdziwym człowiekiem. Tak jak mówiliśmy sobie przy Bożym Narodzeniu, tak Matka Boża prała pieluchy. Bardzo ważna rzecz, żebyśmy sobie uświadomili, że to nie są jakieś figurki czy postaci z obrazków, ale i Pan Jezus, i Maryja, Matka, byli prawdziwymi ludźmi. Są prawdziwymi ludźmi. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam jednak tą drugą stronę Pana Jezusa. Jako Boga. Otóż, kochani, jakbyśmy nie patrzyli na Pana Jezusa jako człowieka, który się śmiał, płakał, jadł, był spragniony, cieszył się, a nawet pewnie tańczył na weselu. Jeżeli byśmy się tylko na tym zatrzymali, to byśmy poszli w taką pseudochrześcijańską filozofię, która już niewielu, wielu ludzi wyprowadziła na manowce, która się zatrzymała tylko na tym ludzkim patrzeniu na Jezusa, zapominając, że Jezus jest Synem Bożym. Bo zwykły człowiek, ten, który je, pije, cieszy się, śmieje się i płacze, nie jest w stanie jednym słowem uciszyć burzy. Nie jest w stanie wskrzesić umarłego. Chyba że Bóg da mu taką łaskę. Tak, ale wiemy, że w przypadku Pana Jezusa te cuda następują w jakimś celu. One mają pokazać Jego uczniom, słuchaczom, że tu nie jest zwykły prorok, który może i ma bardzo mocne słowo i głoszenie, ale tu jest coś więcej. I dzisiaj spotykamy się w Ewangelii właśnie z takim punktem szczególnym. Jezus wyrzuca złego ducha. Był w synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął wołać ten duch. Czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? W innym miejscu duchy wołają: Synu Boga, Boży. Przyszedłeś nas zgubić. Bardzo ważne, kochani, wsłuchajmy się w to słowo. Ewangelia mówi, że był człowiek opętany przez ducha nieczystego. Duch nieczysty w języku polskim, tak samo jak i w oryginalnym, jest liczba pojedyncza, jeden duch. Zaczął, czyli on, ten duch, wołać. I jak on woła? Czego chcesz od nas?
Jezusie, przyszedłeś nas zgubić. Zobaczcie, jakie to jest ważne. Znamy tą przypowieść o duchu, który jest wyrzucony i który błąka się, i jeżeli człowiek się opuści w swoim życiu duchowym, on sprasza jeszcze swoich nieczystych kolegów i wracają. I jest gorzej niż było. Duchy nieczyste lubią, jak nam Pismo Święte nas poucza, działać w, w grupie. Pamiętacie tą sytuację, jak Jezus wyrzuca ducha nieczystego z opętanego i każe iść w świnie? Co tam było? Jakie twoje imię? A duch odpowiada: Legion, bo jest nas wielu. Ewangelia nie zostawia nam tutaj żadnych wątpliwości. Duchy rozpoznają Jezusa jako Syna Bożego, który ma nad nimi władzę. To jest bardzo ważny, kochani, moment. I tak jak obiecałem, kolor zielony wrócił, widzicie, w liturgii zaczął się okres zwykły. Teraz w tym okresie zwykłym będziemy towarzyszyć Panu Jezusowi w tej Jego drodze. To, co tajemnica różańcowa określa jako głoszenie Królestwa Bożego. I tu właśnie w tym spotkaniu jest Jezus krótko załatwia demona. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch zaczął go targać i z głośnym krzykiem wyszedł. A ludzie, widząc to, zrozumieli, że to jest nauka z mocą, że tu jest więcej niż tylko aż głoszenie. Że ten Jezus jest kimś więcej. Jeszcze potrzeba dużo czasu, żeby również uczniowie pojęli, że tak naprawdę przyjęli między rozumem a sercem, jak wiemy, jest długa droga, więc oni już pewnie to wiedzą, ale żeby w to uwierzyć, potrzebują czasu i dużo mil, które przejdą z Panem Jezusem. Więc potrzebna jest im wiara, a wiemy, że i w ostatnich momentach ziemskiego życia Pana Jezusa też będą wątpić. Potrzebna jest im wiara, że Jezus jest prawdziwym Bogiem. I dlatego, kochani, tam, gdzie rozpoczęliśmy, tam zakończymy dzisiejsze kazanie. Kiedy mówimy o Mariologii, o Matce Najświętszej, kiedy mówimy o świętym Antonim i o wszystkich naszych wspaniałych, kochanych świętych, których nosimy w naszym sercu, nie zapominajmy, że oni wszyscy są wspaniałymi, pięknymi postaciami, ale postaciami, które prowadzą nas do Pana Jezusa.
Dzisiaj wysłuchamy w nabożeństwie do świętego Antoniego kolejne prośby i podziękowania. Wspaniale, że je piszemy. Pamiętajcie, że wszystkie podziękowania i prośby za przyczyną Matki Najświętszej, Antoniego, one nie idą do Matki Najświętszej i do Antoniego, ale zawsze do Pana Jezusa. Bo to Jezus jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Święci pomagają nam zrozumieć to. Święci prowadzą nas do Pana Jezusa. Nigdy nie zatrzymują nas na sobie, ale zawsze prowadzą do Pana Jezusa za przyczyną i przewodem Matki Najświętszej, która jest najpokorniejszą służebnicą Pańską. A więc, kochani, pamiętajmy, kiedy czujemy, że nas nęka zły, kiedy czujemy, że jesteśmy przez coś dręczeni, męczeni, w jakiś sposób czujemy, że ktoś nam przeszkadza w życiu duchowym, w modlitwie, w skupieniu, wołajmy o pomoc do Jezusa, bo On ma władzę wypędzać złe duchy. Wołajmy, ponieważ On jest Synem Bożym, prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Oby nigdy nie dopadło nas zwątpienie w tą największą prawdę, że Pan Jezus, prawdziwy Bóg, prawdziwy człowiek, zawsze z nami jest.